Poznajcie Christie. Wkrótce przejdzie gigantyczną metamorfozę na bogato. Tylko spójrzcie na tę fryzurę. Chodzi tylko do najdroższych kosmetyczek. O, może też pofarbujemy ją na różowo? Wow, stylowo! Ale to nie koniec. Christie ma przed sobą nie lada zadanie. Zobaczmy, co możemy zrobić z naszym strojem. Christie uwielbia jaskrawe kolory i brokat. O, świetny wybór! Luksusu nigdy za wiele, prawda? A teraz jeszcze jeden drobny szczegół. Christie jest gotowa na podbój świata. A teraz poznajcie Megan. W przeciwieństwie do Christie, ona nie ma pieniędzy. Ale hej, to nie jest żaden problem. Megan może być biedna, ale w głębi serca jest bogata. Ciekawe, jaką sukienkę wybierze. Nie możemy sobie pozwolić na drogi strój, więc skupmy się na tym, co praktyczne i wygodne. Jako specjalną ozdobę dodamy tę stylową spinkę do włosów. Tak w ogóle Megan zrobiła ją sama. A teraz najwyższy czas, by Megan wróciła do domu. Christie ma przed sobą ważne zadanie. Zamierza zmienić wystrój swojego pokoju. Wszystko będzie różowe oczywiście. O, jak luksusowo! Efektowna dziewczyna powinna mieć efektowne łóżko. Pieniądze to nie problem oczywiście. Ten dywan naprawdę połączy pokój. Oczywiście nie możemy zapomnieć o innych meblach. Christie jest naprawdę entuzjastycznie nastawiona do projektowania wnętrz. Zawiesimy tu małą półkę, różową oczywiście. Jest całkiem przestronnie. Każdy pokój powinien mieć również stół. Ten pasuje. I coś miękkiego do siedzenia. A co jeśli ktoś przyjdzie? No cóż, wtedy usiądą na poduszkach. Megan też uwielbia robić selfie. A to oznacza, że potrzebujemy aparatu. Teraz udekorujemy go akcesoriami. Nieźle! Zwykłe słodycze mogą nie być zbyt wyszukane, ale automat ze słodyczami to dopiero coś. Żywe kwiaty dodadzą miłego i przyjemnego zapachu. Właściwie dodajmy nawet więcej. Nie zapomnijmy dodać też osobistego akcentu. Nasz pokój musi być absolutnie idealny. Parę ładnych różowych ozdób też nie zaszkodzi. Co postawimy na naszej toaletce? Oczywiście same najdroższe kosmetyki. Pieniądze nie są problemem dla Christie. O, to miejsce będzie idealne na obraz, a także dla wielu pięknych gwiazd.
Christie ma też pomysł na udekorowanie swojej łazienki. Tak, to może być. Będziemy też potrzebować umywalki. Ta jest idealna. Nie możemy też zapomnieć o kuwecie dla naszego zwierzaka. Dodajmy jeszcze jedno lustro. W końcu musimy zadbać o nasz wygląd. Wiesz, czego nam tu brakuje? Dywanika. Proszę bardzo, miło i przytulnie. To idealne miejsce na wysokiej klasy zabiegi spa. Przede wszystkim umyjmy się. To najważniejsza rzecz z samego rana. A teraz czas na prysznic. Christie zdecydowanie żyje na wysokich obrotach. O, może założymy też maseczkę na twarz? Kiedy będziemy czekać, zafundujmy sobie też smoothie. Najdroższe są najsmaczniejsze. O, i nadchodzi Puszek! Spójrz tylko, jak bardzo kocha swoją panią. A teraz zobaczmy, jak radzi sobie Megan. Jej dom jest nieco bardziej niskiej klasy. Podłogi strasznie skrzypią. Ściany też wymagają poważnej pracy. Tak, to nie jest przyjemne miejsce do życia, ale przynajmniej mamy świetne łóżko do wykorzystania jako centralny element. Fajnie, prawda? Megan kupiła je tanio na wyprzedaży garażowej. Jaki świetny zakup! Ta szafka nocna musi mieć ze 100 lat. Ale hej, przynajmniej jest naprawdę przestronna. I to liczy się dla Megan. Można tam zmieścić tyle rzeczy. Tak, nawet aneks kuchenny. W każdym razie naprawdę trzeba tu posprzątać. Wygląda, jakby uderzył w nie biedny huragan. Ale przynajmniej widok jest ładny. Powiedzmy. Nie mamy nawet szafy. Megan musi przechowywać swoje ubrania w kartonach. To nie jest najładniejszy sposób, ale jest ekologicznie. Nie ma też żyrandola. Będziemy musieli zadowolić się zwykłą żarówką. Przynajmniej mamy czajnik. Co może być lepszego niż filiżanka gorącej herbaty? Te zdrowe soki i tak są paskudne. Nasza łazienka jest równie kiepska jak reszta mieszkania. Tylko stare popękane płytki i brudne ściany. Mamy kupić nowe meble? Nie mam mowy. Megan kupuje swoje rzeczy wyłącznie na wyprzedażach garażowych. A jeśli coś się zepsuje, możemy to po prostu naprawić. Przynajmniej mamy lustro. Nawet jeśli jest trochę popękane. Cóż, Megan nie ma z tym problemu. Czystość to świętość. Więc pozbądźmy się całego tego brudu.
Megan jest przecież bardzo czystą dziewczyną. Teraz w końcu możemy się wykąpać. W tym domu nie ma wymyślnych kosmetyków. Tylko woda i mydło. Więc spięć się i do dzieła. Potem w razie potrzeby skorzystaj z toalety. A teraz jesteśmy wreszcie gotowe rozpocząć nasz dzień. Na Megan czeka niespodzianka w jej pokoju. Megan w końcu poddała się metamorfozie. Zobaczmy, co możemy tu znaleźć. Ta sukienka się nie nada. Jest pełna łat. Ale ta jest idealna. Jak nowa. Ale spójrz tylko na bałagan, który zrobiłyśmy. Szybko włóżmy wszystko z powrotem do naszych pudełek. Tak jest! Ładnie i schludnie. Christie nie musi tak ciężko pracować na swoje ubrania. Piękno można kupić, wiecie? Ma do dyspozycji całą garderobę. Wow! Spójrzcie tylko na te wszystkie stroje. Który z nich wybierzemy? Co powiecie na tę różową sukienkę? To naprawdę modne w tym sezonie. Jest absolutnie idealna. Najwyższy czas zdjąć maseczkę. Proszę bardzo, idealny look dla idealnej dziewczyny. Dlaczego tu jest tak brudno? Cóż, zacznijmy sprzątać. Nie ma czasu do stracenia. Mamy tu wszystkie potrzebne narzędzia. Żegnajcie mikroby. Do zobaczenia później, pleśni. Sprawimy, że ten pokój znów będzie czysty w mgnieniu oka. Ach, aż błyszczy. Nagrodźmy się filiżanką herbaty. Pyszne. A teraz może pójdziemy na spacer? Chwileczkę. Podwórko też jest brudne? Och, ten kot jest taki niegrzeczny. Nie możemy pozwolić, żeby ludzie to widzieli. Posprzątajmy tu. Dobrze, że Megan tak dobrze posługuje się miotłą. Mamy dzisiaj szczęście. Sprzedają jedzenie ze zniżką. Ale jest pewien problem. Megan jest naprawdę biedna. Ale nie wszystko jest złe. Może wziąć sobie trochę tego ziarna. A może upieczemy z niego własny chleb? Oto sposób Megan na oszczędzanie. Połącz trochę zboża, trochę ciepła i odrobinę miłości. I voilà! Mamy chleb! To kulinarny cud! Pyszne i pożywne. Po kąpieli i jedzeniu nadszedł czas na drzemkę. Drzemkę? Ha! Chcielibyście! Christie ma dużo rzeczy do zrobienia. Musimy zadbać o nasz wygląd. Makijaż zawsze poprawia jej humor. Nie zapomnijmy spryskać się perfumami. A teraz możemy coś przekąsić. W końcu automat ze słodyczami działa przez całą dobę. Ale dobre. Ale same słodycze nie wystarczą. Christie jest tak głodna, że zjadłaby konia z kopytami. Dlatego zamówimy pizzę.
O, jaka wspaniała obsługa! Pizza już tu jest! Dajmy kurierowi hojny napiwek i odeślijmy go. O rany, którą zjemy najpierw? Zacznijmy od margarity. A następna będzie pepperoni. Życie w bogactwie naprawdę jest wspaniałe. Teraz, gdy już wszystko gotowe, przejrzyjmy nasze selfie. W końcu mamy cały album do wyboru. Kiedy jesteś biedna, każdy poranek jest obowiązkiem. A będzie jeszcze gorzej. Dom Megan został zaatakowany przez bezpańskiego kota. To jest katastrofa! Czym nakarmimy naszego nowego zwierzaka? W porządku, bez paniki. Musimy to tylko przemyśleć. Sprzątanie pomoże nam się uspokoić i skupić. Aha, bingo! Znalazłyśmy jedzenie dla naszego nowego kumpla. Chyba jest całkiem zadowolony. Najlepsi przyjaciele na zawsze. Tymczasem Christie delektuje się wysokiej klasy śniadaniem. Tylko musi być bardzo cicho. Puszek wciąż śpi. O, tam jest! Miałeś fajny sen, kolego? Czas dać mu śniadanie. Dzisiejszy przysmak to paluszki rybne. O tak, to strzał w dziesiątkę! Puszek po prostu nie może być szczęśliwszy.